Jeżeli nie masz żadnych oszczędności, odłóż sobie 3-5 tysięcy złotych. Robisz sobie taki malutki funduszyk awaryjny, takie pierwsze oszczędności. Musisz mieć taki buforek gdzieś z boku, żeby właśnie jak jakaś awaria się stanie czy coś, żeby nie musieć sięgać po dług konsumencki.
Czyli tak zwana poduszka bezpieczeństwa.
To jest taki zalążek tej poduszki na razie. Jak to mamy, to wtedy całą uwagę skupiamy na pozbyciu się tych długów konsumenckich, o których mówiłem. Najlepiej sobie je ułożyć, wiesz, od najmniejszego salda do największego, bo wtedy szybko można je z listy wykreślać. Ewentualnie jak są bardzo drogie niektóre jakieś chwilówki czy inne, to od tych najbardziej oprocentowanych, ale wtedy pełna koncentracja, czyli tu mam coś, co mnie chroni przed kolejnym długiem, a tutaj całą uwagę kieruję na to, żeby tych długów się krok po kroku pozbyć. Każdy spłacony dług oznacza, że w twoim budżecie pojawiają się kolejne pieniądze, bo ty w następnym miesiącu nie musisz zapłacić raty od tego spłaconego długu. Więc stopniowo coraz więcej ci przybywa tej amunicji, którą możesz walczyć z tym wrogiem, jakim są długi. I to jest taka metoda śnieżnej kuli, którą krok po kroku tych długów się pozbywamy.